Witajcie, mam na imię Robert, a wy oglądacie Encyklopedię Autoholika. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem, którego jeszcze nie poruszaliśmy, czyli car audio. A ponieważ chłopaki z Audiomanufaktury obiecali się zająć naszym małym Nissanem, jesteśmy u nich porozmawiać o tym. Chodźmy do środka.
Cześć Radek.
Cześć Michał, witamy w naszej małej manufakturze.
Car audio to jest bardzo obszerny temat, to może tak jak dla laika. Co jest najważniejsze w car audio według Was?
Um, to jest naszą największą zmorą zawsze. Nasze systemy, które my budujemy, zawsze bazują na procesorze dźwięku, tak? To jest to właśnie, czym wyróżniają się nasze systemy od jakichkolwiek fabrycznych, nawet tych najbardziej sygnowanych mianem high-endu, tak, pseudo high-endu. Z czego właśnie klienci bardzo często sobie nie zdają sprawy i dopiero to słyszą, jak my już im zbudujemy ten system, tak? Dopiero wtedy leci kopara w dół. Procesor, procesory, jakie my używamy, tak, mają na pokładzie wszelkie narzędzia, które mi właśnie pozwalają do stworzenia, pozwalają mi stworzyć tą scenę dźwiękową w samochodzie. Polega to głównie na tym, <clears throat> że dźwięki ze wszystkich głośników, które masz tam zamontowane gdzieś w samochodzie, um, odrywają się od nich i skupiają się jak gdyby na masce przed samochodem, tak? Siedzisz i masz po prostu w tym momencie głębię, przestrzeń, stereofonia, łącznie na przykład z basem, który jest zamontowany w bagażniku, też go słyszysz z przodu.
No to ciekawe.
E, no właśnie, to są rzeczy, które no niestety ta branża jest o tyle, nie wiem, nazwijmy to ułomną, bo nie sposób to w żaden sposób przekazać ani na zdjęciach, na stronie, tak? E, dlatego zawsze zachęcamy ludzi, żeby przyjechali, pogadali, posłuchali u nas jakiegoś samochodu.
Żeby uzyskać taki efekt, wiadomo, że potrzeba oprócz jednostki centralnej, oprócz przetworników, procesorów, jakby całego też wytłumienia samochodu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy może, no nie wierzę, że wiesz, w takim fabrycznym samochodzie, umówmy się, ja mam B M W cztery, które fabrycznie gra szczerze słabo. I chciałbym, może nie za bardzo duże pieniądze, ale za przyzwoite pieniądze poczuć ten efekt właśnie sceny, przestrzenności, plastyczności, smaku takiego.
Tak. No.
Co Ty mógłbyś mi zaproponować?
No, B M-ki akurat wbrew obiegowej opinii są bardzo proste do zrobienia. E, do tego stopnia wręcz, że tam nie trzeba nic wytłumiać, bo w drzwiach nie ma głośników basowych, akurat w B M-kach. E, są to jedne z najprostszych aut. Tam mm, można...
Ale najprostszy dla Ciebie, tak? Dla Was, dla Was.
Dla mnie, tak, dla mnie, tak.
Mhm.
Dla nas jest to bardzo, jest to bardzo prosty temat, bo są bardzo fajne zestawy plug and play, które pasują w fabryczne miejsca, jeśli mówimy o głośnikach, tak?
Wzmacniacze tak samo. Też jest plug and play, oryginalne wtyczki można podłączyć, nie tracimy gwarancji ani nic.
Um,
Czyli zostawiamy jakby jednostkę sterującą centralną, wszystko w desce jest oryginalnie.
zawsze, zawsze zostaje fabryczne.
Tak.
Mhm.
Zawsze.
To teraz poruszę temat kontrowersyjny. Co sądzicie o fabrycznych instalacjach pseudo-porządnych? <laughs>
No, to jest wieczny temat.
Wiesz, to jest tak, że czasem na głośniczkach ludzie płacą bardzo ciężkie pieniądze w salonach, żeby dostać, no nie będziemy mówić jakich firm, na pewno wiecie.
Tak, no. Tak. No.
piętnaście dwadzieścia tysięcy średnio.
Tak,
No.
Takie są, takie są kwoty.
więcej. Natomiast na palcach jednej ręki to chyba, chyba sprzęt grający w Lexusach naprawdę bardzo przyjemnie fabrycznie gra.
Znaczy z tych systemów, z którymi ja, znaczy miałem styczność prawie ze wszystkimi pseudo high-end, ja to nazywam pseudo high-end, bo to jest pseudo high-end, tak?
Mhm. Tak, rozumiem. Mhm.
Bo naprawdę trzeba powiedzieć, że producenci przeginają z nazewnictwem tego. Um, osobiście uważam, że Logic siedem gra przyzwoicie, tak? Um, nie pamiętam, jak się nazywa, jak sygnowany jest system w Mercedesach, ten najnowszy.
W najnowszej E-klasie.
Yy, też gra to bardzo dobrze, tak? Natomiast no, trzeba tu właśnie zaznaczyć, że um, pomijając R C dwa, o których wspomniałem, które są naprawdę na, na całkiem przyzwoitym poziomie, to um, zależność, zależności są takie, że system, który teraz dla przykładowo, powiedzmy w salonie się w jakimś tam luksusowym aucie płaci dwadzieścia czy ponad tysięcy złotych, my z naszym customowym systemem za dosłownie, nie wiem, sześć siedem rozkładamy to na upadki, tak? Takie, takie są różnice naprawdę i to jest słyszalne od pierwszego wejścia, od pierwszego włączenia czegokolwiek, tak?
Hmm. To jest podobne jak z ciuchami. Płaci się za metki, a niekoniecznie za jakość.
Niestety.
Dokładnie.
Ale ludzie teraz lubią płacić za metki, takie mamy czasy, prawda?
No. No.
No ale dobra, no na pewno, że tak powiem, u Was też roboty po tym programie nie, za, nie zabraknie. Mnie interesuje jeszcze kwestia Wiesz, okej, mamy procesor, ale fajne przetworniki w drzwiach, trzeba je obsadzić, trzeba te drzwi wytłumić, tak? Trzeba, nie wiem, zbudować na nowo punkty montażowe, które przykręcicie, bo jeżeli do plastiku przykręcicie fajnego wooferka, to on wyrwie się.
No jasne, no to, już, to, to, też się, to też się zawsze, zawsze powtarza.
No to troszeczkę tutaj.
siedemdziesiąt procent grania w samochodzie, bo i też tutaj dodam, że często jak z klientami rozmawiamy, no to oni próbują porównywać tam, na przykład mówią, ja mam w domu taki, taki sprzęt i chciałbym, żeby to taki mniej więcej tak grało. Ja mówię, proszę pana, no niestety no domowego sprzętu nijak nie da się porównać, tak, no bo jeśli porówn-, bo, znaczy nie, no człowiek, który mówi na przykład o, o domowym sprzęcie, ma na myśli barwę, tak?
Mhm. Puszka jest inna nawet. Mhm.
A ja nie o barwie, tylko właśnie o scenie dźwiękowej, tak? Bo to jest właśnie najciężej stworzyć w samochodzie. siedemdziesiąt procent grania w samochodzie robi aplikacja, odpowiedni sposób aplikacji głośników oraz wystrojenie systemu, tak? Też często słyszę pytanie, a co pan tam stroi, tak? Mi wystrojenie systemu, na przykład trójdrożnego, trójdrożny system to jest wtedy, kiedy mamy głośniki mid-basowe w drzwiach, głośniki średniotonowe i wysokotonowe, tak? Wystrojenie tak poprawnie takiego systemu zajmuje mi dzień do dwóch, tak? Ja siedzę do dwóch dni z mikrofonem w samochodzie, em, mierzę akustykę pojazdu, wyrównuję charakterystyki wszystkich głośników właśnie na tym procesorze, tak? Bo tam mam wszystkie narzędzia do tego. E, I to jest bardzo żmudna praca, tak? Do tego trzeba się tam powoli dokopywać.
I czasochłonna.
Mm, I to jest bardzo czasochłonne, tak? Już nie wspomnę o wiedzy, no nie chwaląc się, ale tego się trzeba naprawdę nauczyć, tak?
No, praktyka.
To nie, to nie jest tak, to tak samo jest jak ty piszesz programy, tak? Nie, jest różnica między boksem a indywidualnie napisanym programem w silniku, tak?
Tak.
No to jest dosłownie to samo. Mało tego, mm, takim strojeniem, dzięki tym właśnie procesorom jestem w stanie wymodelować dźwięk pod gusta klienta, pod rodzaj muzyki, bo umówmy się, tak, inaczej y, trzeba to zestroić pod jazz, inaczej to trzeba zestroić pod metal, tak, czy pod rock. To są zupełnie, to jest zupełnie inna muzyka i mogę tam naprawdę dokonywać takiego fine, fine tuningu tak zwanego, że jesteśmy w stanie praktycznie zadowolić każdego, tak? I no właśnie tutaj też chcę dodać, że no, klienci często właśnie, a jakich głośników, tak? A jakich wzmacniaczy? Proszę, głośnik to jest dla mnie, on musi trzymać jakąś klasę, tak?
Mhm.
Natomiast ja z niego jestem w stanie wycisnąć praktycznie dowolną barwę, ostatnie soki, czy, czy no mogę zmienić wręcz jego, jego brzmienie, tak?
Ostatnie soczki. Oczywiście w warunkach, że tak powiem, fizycznych, które on potrafi. No, nie, wiesz, z szesnastki, z szesnastki nie zrobisz niskiego, głębokiego basu.
Tak, oczywiście, no tak mówię, no tak, tak, no zaznaczam, no, który trzyma pewną klasę i no w zakresie jego możliwości, jak gdyby, tak?
Nie? Teraz powiedz mi, czy takie, powiedzmy, zewnętrzne subwoofery do, są potrzebne, nie wiem, tuby w bagażniku, czy coś takiego. Jaki ty masz stosun- jaki wy macie stosunek do tego?
Znaczy przede wszystkim to ja bardzo alergicznie reaguję na słowo tuba, tak?
Tuba.
No dlatego je poruszyłem.
No tuba to jest, wiesz, no to, no, no okej, no mówimy no, na to głośnik niskotonowy lub subwoofer, tak?
Mhm.
No, solidny fundament basowy jest bardzo ważny.
Zagłębisz się w jakiś temat naprawdę mocno i ogarniesz wszystkie jak gdyby aspekty, to tak, można zrobić przód w taki sposób, że subwoofer jest zbędny, tak? Bo na przykład można zrobić obudowy zamknięte w drzwiach, tak zwane kick panele, które gdzieś tam w naszych realizacjach też się przewinęły, tutaj właśnie taki jeden leży, no bo jest różnica, czy jest znaczna różnica między tym, jak głośnik gra w pojemności drzwi osadzone na samym pierścieniu, a zupełnie inaczej się zachowuje, jak ma swoją ściśle wyliczoną, zamkniętą budowę, tak?
Mhm. Tak.
I w tym momencie ja z takiego głośnika jestem naprawdę wycisnąć dużo, dużo więcej.
Czyli w pewien sposób budujesz kolumnę głośnikową, którą przykręcasz do drzwi, tak?
Tak, tak, tak. I to, to spasowywuję z tapicerką.
Ładnie,
No, oczywiście jest to czasochłonne, kosztowne i tak dalej, tak?
ale efekt.
To chciałbym zaznaczyć w tym, w tym momencie właśnie też podkreślić, że od zawsze chcielibyśmy, chcieliśmy być tą małą manufakturą, gdzie się, gdzie klient sobie chce przyjechać, aby zrobić sobie dobrą muzykę, tak? My nigdy nie robiliśmy i nigdy nie mamy zamiaru tego zmieniać, nigdy nie robiliśmy jakichś tam pochodnych tematów typu autoalarmy, czujniki parkowania e, i tym podobnych rzeczy. Nie chcemy tego robić, skupiamy się tylko i wyłącznie na muzyce i chcemy być tak spostrzegani i myślę, że tak właśnie też jest, tak?
Ja myślę, że właśnie to jest tak jak dobry krawiec, który szyje tylko i wyłącznie marynarki i, albo garnitury.
Dokładnie.
Nie, nie robi butów, nie robi torebek, po prostu skupia się na jednym, a nie jest dobry we wszystkim jak Philips.
No dokładnie coś w tym rodzaju.
No, klienci do nas jakby nie było przyjeżdżają z całej Polski i z Europy nawet, więc
Ale no to wielkie szapoba, bo tak, że tak powiem, stworzyć markę w Polsce, zwłaszcza prywatnie, bez zaplecza, wiesz, marketingowego dużego, no jest to ciężko.
marketingowo
Sam wiem o tym.
No, ja przeszedłem swoje.
No, na, na pewno.
No, to już. No. Dzięki temu mogę się w tej chwili skupić na tym, co najważniejsze, co robi Wow przed klientem, czyli te główne, główne kwestie w montażach, a on właśnie robi wszystko
Mhm.
no, ja głównie kładę instalacje, wygłuszania, montaż podzespołów tak samo.
dookoła, nie? Jest bardzo solidny.
No, taka rekomendacja to chyba <laughs> do C V będziesz musiał kiedyś sobie wziąć.
Mhm, tak.
W każdej firmie się stara.
E, Radek, od razu się zapytam, jak robisz wygłuszenia, jak wyglądają powiedzmy w takim typowym aucie współczesnym, nie wiem, do stu tysięcy te boczki, to wszystko, to, to na dzień dobry trzeba poprawić, tak?
Powiem szczerze tak, w większości nowych samochodów wygłuszenia praktycznie nie ma. To nie jest to, co kiedyś, nie wiem, Audi, Mercedes, kiedy było wygłuszone, to naprawdę było wygłuszone, były maty, była pasta na, na blaszce przysłowiowej. Aktualnie większość samochodów niestety to jest albo goła blacha, albo minimalne ilości materiałów tłumiących, co niestety się...
No powiedz mi dlaczego? Ekologia, waga, o co chodzi? Bo...
Sądzę, że oszczędności.
Ale to ty...
Pierwsze co to jest oszczędność, bo Bo, bo.
Bo. Ale to jest zadziwiające, bo zauważ, że nawet w przypadku silników mhm. też wiesz doskonale, że te silniki są coraz cieńsze ścianki, skrzynie biegów coraz gorsze.
Mniejsze przebiegi robią i
Dokładnie. Jeszcze oszczędności na blachach, na wytłumieniach, a samochody coraz droższe. To jest jakiś taki paradoks, którego nie potrafię zrozumieć.
no niestety tak jest.
No taka jest tendencja w tej chwili.
No ale za to z drugiej strony macie pracę, panowie. Bo gdyby samochody wychodziły z fajnymi systemami audio, tak na dzień dobry, jeżeli za ten znaczek na B czy H, czy tam, nie wiem, na W by było, że tak powiem, naprawdę to by grało, no to wasze obroty byłyby znacznie mniejsze, a tak macie co poprawiać.
Na W.
Czyli co, bijemy brawo producentom, że robią coraz większe badziewia, bo
My się cieszymy.
Lakiernicy też się cieszą.
no, no o lakierach to chyba też nagramy sobie odcinek, tak, bo to teraz to...
dwadzieścia mikronów, jakby nie było.
Ja, pamię...
Wypylony lakier wodny.
ja pamiętam czasy, przepraszam, że zupełnie inny temat, ale jak myłem samochód ojca gąbką z piaskiem, wiesz, z wiaderka i tam się nic nie działo, a teraz jakbym takie nowe auto przeleciał raz, to matko boska, nie?
Nic nie. Popatrzysz, popatrzysz, jest porysowane.
Do wymiany wszystko.
Ale w każdej dziedzinie tak masz, czy A G D, czy motoryzacja.
W świecie idziesz w złym kierunku, przepraszam Cię bardzo.
Niestety.
E, Okej, mamy troszeczkę wygłuszenia. E, używacie, nie wiem, jakichś specjalnych mat bitumicznych?
Tak, maty bitumiczne dodatkowo z warstwą aluminium i do tego, jeżeli ma być cicho, to dodajemy pianki pochłaniające dźwięk o różnej grubości, w zależności od firmy i od, i od budżetu, jaki, jaki klient sobie zażyczy.
Mhm. A czy to robicie tylko w drzwiach, czy na przykład bywały przypadki, że też robiliście auto?
Wiadomo. Cały samochód, całe samochody tak samo wygłuszamy, łącznie z demontażem deski, z demontażem podsufitki, elementów wnętrza całego, więc
Okej, a powiedz mi, widzom, jako laikowi, takie wygłuszenie całego samochodu, oprócz tego, że nie będzie Ci brzdękało, wiesz, rezonowało bzum, bzum gdzieś tam z tyłu, kiedy się pojawi niskie częstotliwości, to co jeszcze daje? Jak możecie tak wyjaśnić? Po co wytłumić samochód?
po pierwsze komfort. Masz komfort, ciszę w samochodzie, żadne odgłosy z kół, kamienie odbijające się od podwozia, praktycznie tych dźwięków nie ma. Dla muzyki muszą być wygłuszone drzwi i to tak samo
Różnica jest na tyle duża po takim kompleksowym wygłuszeniu samochodu, że w momencie, kiedy już nawet wsiadasz do samochodu i tylko zamkniesz drzwi, jak już zamkniesz te drzwi, to od razu słyszysz, masz taki efekt zbliżony do komory bezdechowej.
cisza.
Nawet jeszcze w momencie, jak w ogóle muzyki nie odpalasz, nie odpalasz silnika, samo zamknięcie drzwi.
Mhm.
Już nie wspomnę o tym, że jak wygłuszysz samochód średniej klasy, powiedzmy jakiś tam, nie wiem, Golf, tak, ten, tej klasy samochód, po wygłuszeniu na przykład drzwi, jak już zamykasz je potem, one takie fajne, ciężkie się robią, jest efekt jak, jak w takim luksusowym aucie.
Mhm. Rozumiem, że jesteście w stanie, jeżeli do Was przyjedzie konsument, który mówi, słuchajcie, lubię, nie wiem, słuchać Bacha, powiedzmy, bo ma taki, tak lubi, okej.
No, oczywiście.
Wy jesteście w stanie dobrać mu komponenty, y, auto jakby spreparować pod niego.
Tak. Oczywiście.
Bo wiadomo, że ktoś, kto powie, że lubi słuchać hip-hopu, no będzie miał inne przetworniki, inaczej system zbudowany. Jest to indywidualna sprawa.
Dokładnie, dokładnie tak. No i tak, tak też postępujemy, dlatego zawsze e, Ja na przykład osobiście bardzo nie lubię na przykład na maila dostawać zapytania jakieś tam, dzień dobry, tak, dzień dobry, mam auto X, tak, proszę o wycenę.
I wycena.
No, no, no okej, no ale, no, no ale proszę pana, no ale po co, tak, jakiś samochód, czego pan słucha, jak pan tej muzyki słucha, czy głośniej, czy ciszej, zapraszam, tak, żeby porozmawiać, no i to są właśnie takie tematy bardzo, no, no właśnie, i ludzie czasami tak traktują, no, no nie wiem, no ciężko mi jest takie, no właśnie, no, tak.
Ale pod co? Manufaktura, dlatego ta kanała, to jest manufaktura, a nie Biedronka, gdzie idzie się na półkę i tylko się wrzuca. No niestety. Okej, powolutku, bo pewnie już jesteście, większość z Was przysypia, ale mam nadzieję, że jeszcze oglądacie. Natomiast chłopaki, że tak powiem, zobligowali się do tego, że w naszym Nissanie zrobią fajny system audio. I chciałbym, żebyście chociaż przez w paru słowach opisali zakres zmian i co tam wrzucicie.
Mhm. No więc tak, system generalnie z naszego punktu widzenia będzie dość prosty. Um, będzie tam zamontowany system dwudrożny Helixa, zestaw się nazywa Precision P sześćdziesiąt dwa C. Napędzać będzie to najwyższy model Combine, Combine ja to nazywam Helixa P sześć. To jest procesor właśnie z zintegrowanym wzmacniaczem sześciokanałowym. Um, będzie to grać z jajem. Będzie, będzie naprawdę grać z jajem, przy czym zaznaczam zawsze ta scena, ten, ta przestrzeń, o której na początku mówiliśmy, też tutaj oczywiście to będzie, tak?
Rozumiem, no bo
Sami usłyszycie, jak to odpalimy. No zdziwicie się. Naprawdę, no już to znam, ja już, ja już, ja już to znam po reakcjach klientów, tak?
ja się nie mogę doczekać. Ja się nie mogę doczekać.
E, ale będzie grać z jajem i naprawdę będzie mocne uderzenie. Takie w sam raz.
Okej, trzymam chłopaków za słowo. Wy na pewno oglądniecie jeszcze po, później odcinek z realizacji i modyfikacji tego audio w Nissanie. Wam dziękuję za zaproszenie, trzymajcie się i za rozmowę. No to co, do zobaczyska przy odbiorze samochodu.
Dzięki.
Tak jest.
Jak najbardziej.
A Was zapraszam do subskrypcji, oglądania, no i cały czas bądźcie na bieżąco na Instagramie. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.